Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na waszych ekranach kolejny odcinek z wyzwania Ranczo. Jak już wasze czujne oko może dostrzec, babka z poprzedniego odcinka nadal nam towarzyszy. Biedna nie miała łóżka, powiem wam szczerze, jak ja to widziałam, to przez chwilę chciałam się złamać i to łóżko kupić, ale stwierdziłam, że im szybciej ona pojedzie, tym lepiej. To nie jest tak jak na wyspie, że myśmy się cieszyli, bo mówię, do tej kobiety mam jakiś żal przez to, że no, przyjechała, żeby opiekować się naszym dzieckiem, którego nie mamy, przez to troszeczkę na pewno odżyły w nas bardzo przykre wspomnienia. No i jakoś tak nie czuję się winna temu, że tam stała, ale trochę się też czułam winna, no takie skrajne emocje po prostu we mnie ta kobieta budzi. Słuchajcie, ja patrzę tutaj na nasze potrzeby i właściwie moglibyśmy sobie dzisiaj jeszcze chwileczkę pospać. Ja wiem, że my zazwyczaj wstajemy o piątej, żeby tutaj wszystko obejść i ogarnąć, ale dzisiaj dajmy tym simom troszeczkę dospać, zwłaszcza że nie ma potrzeby, bo jak widzicie, konie śpią, no kozy wstały, musimy się nimi na pewno zająć, bo widzę z daleka już, że są brudne, także szybciutko tutaj podejdziemy i wyczyścimy. Wiem, że raz mi się pokazało wyczyść wszystkie, ale nie pamiętam, jak tutaj to właśnie wtedy zrobiłam. Poczekajcie, opieka, wyczyść wszystkie kozy, nie, obowiązki też nie, koza, wyduj działania. Hmm, może sobie to uroiłam, ale nie, wydaje mi się, że tak naprawdę było. No nic, no wyczy- wyczyścimy je wszystkie najpierw pojedynczo, wyczyść, żeby tutaj nam żadne zwierzątko nie śmierdziało. Są jeszcze gdzieś nasze dwie owieczki, poczekajcie, akurat tutaj chyba wstają tak naprawdę. Opieka wyczyść i tutaj tą też oczywiście wyczyścimy. Patriku, ty jak tylko wstaniesz, zobaczymy, czy ty masz coś do roboty w ogrodzie. O, palma chyba wiednie, ej. Podlejemy cały teren i potem oczywiście zbierzemy nie tylko banany, a cały nasz plon, jaki tylko mamy. Zbierz cały plon, może nam się tutaj coś przyda. No i lecimy oczywiście ugniatać tutaj nasze nektary. Weźmiemy sobie truskawkowy, weźmiemy sobie dzisiaj zrobimy winogronowy, jabłkowy, każdy jaki tylko możemy. Zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze jest. Mamy jeszcze z cytryną i z dowolnym ziołem, proszę bardzo. No i pomalutku mam nadzieję, że jak się podniesiecie, bo dzisiaj będziemy urządzali na naszym ranczu jedno z tych takich wydarzeń właśnie typowo ranczerskich. Poczekajcie, zaraz zobaczymy, co ja mam na myśli, bo sama teraz tak naprawdę nie wiem. Momencik, momencik. E, zaplanuj wizytę z noclegiem. No nie, już jedną mamy. Poczekajcie, zaplanuj wydarzenie towarzyskie i potem wam powiem, które, jak to po prostu się otworzy, bo teraz sama już do końca tego nie pamiętam. Dobra, Patric, ty już ogarnąłeś ogród? Nie chce mi się wierzyć. Nie ogarnął, zobaczcie, on jest jakoś zmęczony i przez to ekstremalne odstawienie aktywności. I przez to nawet się tym ogrodem nie zajął. Ej, Patryku, no tak, nie będziemy robili. Trzeba podlać, no bo jest nieswój. Serio? No ja cię nie mogę, co ja mam ci kupić bieżnię, żebyś ćwiczył? No daj spokój, zobaczcie, Emily wstała i też pierwsze co idzie do swoich obowiązków. To nie jest tak, że my możemy grymasić. Dzisiaj jestem nieswój i nie chcę pracować. No, no nie, no świat tak niestety nie działa. Tymczasem sobie tutaj oczyścimy wszystkie zwierzaczki i wtedy możemy je oczywiście wydoić, możemy je wtedy ostrzyc, wtedy po prostu e, zajmiemy się nimi dalej. Poczekajcie, aha, mamy już pełną tą kolejność działań, no to, to niestety szybko tutaj się nam dzieje.
Ja sobie przyspieszam, zobaczcie, jest już prawie dziesiąta. Chyba popełniliśmy błąd, że nie wstaliśmy szybciej. No ale już teraz czasu nie cofniemy. Ja po prostu chciałam, żeby nasi simowie troszeczkę sobie odpoczęli, bo naprawdę, no wiecie co, my gnamy, niby nie, ale jednak tak. Także chciałam, żeby troszeczkę nasi simowie odpoczęli. Nie miejcie mi tego za złe, że sobie jeden dzień pospali dłużej. O, rozpoczęcie, rozpoczęcie, <laughs> rozpoczęcie wydarzenia. I mi teraz chyba chodziło o Dzień Zwierząt Gospodarczych, bo spęd na ranczu już mieliśmy i zobaczcie, mamy złoto. A o co chodzi w Dniu Zwierząt Gospodarskich? Przeczytajmy sobie. Goście chętnie zostawiają datki na rzecz rancza w postaci simoleonów. Ile? Cóż, to zależy od powodzenia imprezy. Konie, owce, kozy, ojeny. Zabawa z tymi zwierzakami i opieka nad nimi jest pewnie dla niektórych zwykłą codziennością. Lecz przyjaciele i członkowie społeczności znajdują w tych czynnościach mnóstwo frajdy. Zgromadźcie się i świętujcie. Cieszmy się tym, co zwierzaki dają światu. E, dobra, robimy to. I tak musimy to zrobić, bo się umówiliśmy, że zrobimy... Ach, gospodarzem może być tylko jedna osoba. No dobra, no to będzie nasza Emily. Zaprosimy jakichś oczywiście gości. Weźmiemy sobie otwarte zaproszenia, może trzy niech są. Z jakiegoś powodu pokazali mi się tutaj chyba wszyscy simowie w ogóle w grze. Nie wiem, może tu właśnie o to chodzi, żeby w razie co zaprosić też simów, którzy nie mają nic wspólnego z tą rolą. No ale nie, my na pewno tak, weźmiemy trzy otwarte zaproszenia. No a potem chciałabym zaprosić naszych przykładowo znajomych. Nie, ale to są tylko z wyspy, bo są przyjaciele. O nie, no to musimy tutaj znaleźć ludzi ze wsi, z rancza. Poczekajcie, zobaczymy tutaj, czy kogoś poznajemy. Trochę to niestety potrwa, ale jest już Dani, super. A kogo my tu jeszcze mamy? Juniper. No ogólnie powiem wam, że słabo. Nie widzę tutaj większości naszych sąsiadów chyba. Gdzieś tu pewnie mi umknęli, ale tutaj jeszcze sobie pozaznaczam tylko, dobra, niech jest. Niech przyjdzie chociaż ośmiu gości. Dobra, co my tutaj mamy? Opiekun zwierząt? Aha, okej. Dobra, no to kogoś tutaj sobie wyznaczymy do opieki nad zwierzakami. Poczekajcie, nie wiem, raz, dwa, trzy, opiekunem będziesz ty. Kiyoshi, dobrze, dobra, będziesz opiekunem zwierząt, super. Gdzie? No i oczywiście wybieramy u nas. I uwaga, rozpoczyna się ta impreza. Co to są w ogóle za cele? Spotkaj się z gośćmi, nakarm zwierzę, niech goście oglądają sztuczki zwierząt miniaturek. Sztuczki? Ale my nie umiemy żadnych sztuczek. Ej, bez kitu teraz. Zapytaj, kto jest puchaty, licz owce, przytul, zachowuj się, poproś o turlanie się. Emily Lalka muszą mieć silniejszą re- relację. Super. No to nie fajnie, wam powiem szczerze, nie fajnie. Dobra, skończ ten ostatni nektar i tutaj chodzi, witaj gości, proszę bardzo. Co my tutaj mamy? Popraw humor. Ja sobie oczywiście tradycyjnie, jak już wiecie, dodaję wszystkich do grupy, bo mi się tak potem łatwiej w razie co nimi rządzi. Także dodaj do grupy. Ciebie, aha, ty jesteś tym chyba, co ma się opiekować zwierzątkami, oczywiście. Ciebie też dodaj do grupy. Cześć Wren, miło cię widzieć, ciebie też sobie dodamy.
No i co? Dobra, darujmy na razie sobie tutaj pozyskiwanie tej wełny. Spotkaj się z gośćmi. Dobrze, to już idziemy. Zapytaj, jak minął dzień. Małego też może. Bo on, chciałam powiedzieć, że powinien być w szkole, ale nie powinien, bo jest sobota na szczęście. Się nam upiekło, że nie zrobiliśmy tak, że go ściągnęliśmy na przykład właśnie z szkoły, bo to byłoby mega, mega słabe. Lecimy, troszeczkę śmierdzimy. Niedobrze, niedobrze, ale myślę, że tutaj naszym gościom to nie przeszkadza. Oni znają, jak to, wiedzą, jak to wygląda na farmie, że po prostu mamy dużo pracy ze zwierzaczkami. O co tutaj chodzi? Spotkaj się. Niech aktywny sim przedstawi się gości lub wykona z nimi interakcje towarzyskie, jeśli już się znają. Aha, dobra, zaliczyło nam na szczęście. Pojawiają się chyba ludzie z tych otwartych biletów, także jak najbardziej. Co my tutaj mamy? Niech nakarm zwierzę gospodarskie. Dobra, do tego oczywiście nada się Patric, bo on ma, jak wiemy, doświadczenie z karmieniem właśnie tutaj naszych zwierząt troszeczkę wbrew zaleceniom Emily, no bo Emily sobie nie życzy, żeby karmić je z butelki, a on to właśnie robi, także on tutaj się nam nada do tego. Emily, ty może nie patrz, ty się zajmij tutaj gośćmi może bardziej. Co mamy dalej? Rozmawiaj z gośćmi. No okej, sobie tutaj dalej będziemy rozmawiali. Podziękuj oczywiście im za przybycie. Zróbmy sobie może ożywioną rozmowę. Zobaczcie, ile ludzi przychodzi. Żartuj z gośćmi. Na jak najbardziej też sobie tutaj zrobimy. Przy okazji też pracujemy troszeczkę nad naszymi relacjami, także bardzo się... Nie, żartuj z owłosieniem, to jest takie niegrzeczne. Opowiedz może dowcip o kaczkach, bo ja nie chcę, żebyśmy tutaj byli dla naszych gości, wiecie, chamscy w jakiś sposób. Dowcipy, żartuj o toaletach, o, niech jest. Ja wiem, że ty się chcesz wykąpać, wytrzymaj, Emily, wytrzymaj, za chwileczkę pójdziesz. Teraz się tutaj zajmij, proszę, gośćmi. Widzimy, przyszedł też Patric. Patryku, pomóż tutaj może trochę żonie, bo żona coś e, wolałaby iść do toalety. Porozmawiaj tutaj chwileczkę jeszcze, proszę, z Juniper, może popraw jej humor. E, potem weźmy sobie też właśnie, że więcej zabawne dowcipy, opowiedz dowcip o mimach, niech będzie. No ich stan nie jest za dobry, troszeczkę tutaj zaniedbałam naszych simów, może powinnam była się najpierw skupić na nich, a nie na tej imprezie, ale mi tak zależało, żeby to już było e, zrobione. Tymczasem Patric tam doi kozę, a za chwilę będzie ją chyba właśnie karmił e, z buteleczki i zaliczy nam kolejny cel, także super. E, dwadzieścia dwa, aha, tutaj za to mleko, dobra. Ej, on zrywa nasze owoce. Miałeś być opiekunem... Ej, brzydko, miał być opiekunem zwierząt, a nie kraść nasze owoce. Myśmy chcieli z tego robić nektary naturalne. Troszeczkę się teraz wkurzyłam, szczerze wam powiem. Jest to dla mnie trochę takie niezrozumiałe, ale okej, w porządku. Ej, nakarmiliśmy zwierzę, dlaczego to się nie zaliczyło? Może to musi wszystko robić Emily, co? Ej, no ale no nie żartujcie, no my jesteśmy już dość <laughs> zamęczeni, także obowiązki. Nie ma tutaj nakarm, opieka jest, proszę bardzo, nakarm z butelki, no złam się raz, no trudno, już nic nie zrobisz. No i potem pójdziesz tutaj sobie dalej żartować z tymi gośćmi, bo jak widzimy idzie nam dość słabo, wam powiem szczerze. Hermetyczny dowcip może. Patric, co z tobą? Też musisz skorzystać z toalety. Dobra, to na szybciutko siadaj na tronie, rób swoje, a potem chodź tutaj wróć. Czy ty już będziesz w stanie podlewać? Nie, oczywiście, że jeszcze nie, bo jeszcze teraz jesteś głodny, Yy, odstawienie energetycznego stylu życia, to słuchaj, ja wiem, że tutaj są goście i ty powinieneś się nimi zająć, ale wiesz co, idź sobie, proszę bardzo, yy, może pobiegaj, czemu nie? Bo się czuję zbyt nieswojo. No wiecie wy co, to jak ja mam z tego stanu wyjść? Nie wiem, tu jeszcze ktoś do nas dzwoni. Nie, dajcie, że spokój wszyscy, bardzo was proszę, my mamy naprawdę <laughs> dużo dzisiaj na głowie. MissSims zorganizowała jakieś wydarzenie, kiedy nasi simowie byli w słabym stanie i teraz przez to dość ciężko nam to idzie, ale damy sobie radę. Żartujemy, to jest naszym gościem. Potem mamy niech goście nawiążą kontakt ze zwierzętami gospodarskimi. A jak ja mam ich do tego zmusić? Wiecie co? Właściwie nie. Patric jest naszym gościem, więc on powinien, e, powinno nam to zaliczyć. Zaraz zobaczymy, czy tak się wydarzy, tak jak mówię. Momencik, niech on tutaj podejdzie. Uwaga, uwaga, czy nam to zaliczy jako kontakt? Tak, super, rewelacja. Bardzo się cieszę. Rozmawiaj o dzisiejszej młodzieży, potem może go jeszcze przytul. E, potem weźmiemy może jeszcze jakiś jeden. Goście oglądają sztuczki. No niestety, nasze zwierzaczki nie potrafią robić sztuczek, więc podejrzewam, że przez to nam się nie uda. No chyba że teraz skupimy się przykładowo na tym tutaj zwierzaku. Patric, proszę was, współpracujcie ze mną, halo. Za chwilę przysięgam, że jak goście pójdą, się wami zaopiekujemy. Interakcje społeczne, pogłaszcz, może spróbujmy się z nią zaprzyjaźnić. Może jeszcze zdążymy, może nam się uda. Ile to potrwa? Cztery godziny jeszcze. Ej, słuchajcie, no to jest nadzieja. Super. E, interakcje społeczne, rozma- zapytaj o beznadziejne żarty, pogłaszcz ją, zobaczcie, mamy kolejny cel, także pogłaszczemy oczywiście naszą kozę. Interakcje społeczne, opowiemy jej jakiś dowcip, niech goście pogłaszczą zwierzę gospodarcze, dobrze, interakcje społeczne, pogłaszcz Bertę, e, potem raz jeszcze właściwie mógłby się pogłaskać. Czyli ogólnie Dzień Zwierząt Gospodarskich polega na tym, że faktycznie poświęcamy bardzo dużo uwagi naszym zwierzakom gospodarskim, także ogólnie spoko uważam. Fajna sprawa, żeby co jakiś czas skupić się na tych małych zwierzaczkach, bo szczerze mówiąc, one zostały zrobione w taki sposób, że one bardziej przeszkadzają niż w grze pomagają. Niech goście nakarmią dwa razy zwierzę gospodarskie, no dobrze. Weź ją też od razu wydój, bo jak widzimy jest gotowa do dojenia, potem nakarmią z buteleczki i potem może też tutaj nakarm naszą lalkę, ewentualnie potem możesz ją ostrzyc. Ej, co nam koza zrobiła? Ona nas chyba ugryzła. Tak mi się wydaje. No wiesz ty co? A chcieliśmy się z tobą zaprzyjaźnić, no jak mogłaś w ogóle? No bardzo taka dla nas była wredna, potem może się chwilę z nią pobawimy, zobaczymy jak nam pójdzie. Cały czas walczę, żeby tutaj zrobić te właśnie sztuczki, ale jak widzicie nasza znajomość nie jest do końca jeszcze silna, także próbujemy dalej. Pogłaszczemy ją, może potem interakcję jeszcze przytulimy. Ludzie tutaj chodzą, no zrobiło się dość tłocznie, troszeczkę poświęcają uwagi naszym zwierzakom, zobaczcie, magia poznaje innych ludzi, także super, bardzo się cieszę, że to tak jakoś w miarę nam tutaj idzie.
Patric tymczasem karmi butelką. Emily, proszę, nie gań go, on chce ci po prostu pomóc, żebyś zdobyła złoto. I uwaga, raz nam już zaliczyło. Teraz podejdziemy sobie jeszcze do naszej tutaj lalki. Emily, ty w tym czasie mogłabyś tutaj troszeczkę oczywiście zająć się też magią, żeby jej też poświęcić uwagę, żeby nie czuła się dzisiaj przez ten dzień pominięta. No my jesteśmy w stanie strasznym, ale dzisiaj na głównym planie są po prostu nasze zwierzaki. I uwaga, wykonuj interakcje towarzyskie. Wybierz dowolne zwierzę gospodarskie i wykonuj z nim interakcję społeczną. Czy może być też nasz koń? Zaraz zobaczymy, porozmawiaj. Uwaga, uwaga. Czy to nam też zaliczy, czy gospodarski chodzi tylko typowo o te małe? Zaliczyło nam, ale nadal nie mamy złota. Ej, no to jest jakaś złośliwość, naprawdę, ej. No nie brakuje nam dużo, no ale nasza koza jest w dość słabym humorze i ciężko jest się nam z nią zaprzyjaźnić, jak widzicie, także wydaje mi się, że złota niestety przez to nie dostaniemy, no ale no podejmijmy jeszcze próbę, spróbujemy. Do przyjaźni, no nie brakuje nam dużo, ale nam po prostu nadal brakuje, niestety. I nie możemy ją poprosić o żadne tutaj udawanie trupa. A szkoda, bo to by było na pewno fajne. Zobaczymy, może jej się odwidzi, może jeszcze da nam szansę. E, uwaga, uwaga, czasu już jest coraz mniej, godzina została, pracujemy, tylko niech się na nas nie obrazi, bo będzie ciężko. Weźmy sobie potem może, nie wiem, no cały czas pogłasz i przytul, to też za chwilę się znudzi, ale z drugiej strony powiem wam szczerze, że inne, re-, inne interakcje są po prostu ryzykowne, że skończą się jej jakąś agresją, także próbujemy cały czas. No walczymy, walczymy jak możemy, interakcje społeczne, pogłasz, o, już nas kopnęła. I już są minusy i już jest, kurczę, tak naprawdę chyba po wszystkim. Już nam się nie uda, zobaczcie. Szkoda, naprawdę szkoda. Liczyłam, że damy radę, ale jak widzimy, niestety cały czas ta nasza koza tutaj nie do końca pozwala nam się do siebie zbliżyć i co chwilę ma coś dla nas tutaj wrednego, przez co nic nie zrobi, żadnej sztuczki i nie dostaniemy złota. No trudno. Już nie ma co się tutaj skupiać, na szczęście za chwilę wszyscy pójdą. Patryku, co tutaj przyszedłeś, popatrzeć sobie na swoje nektary. Ja myślę, że skorzystać po prostu z ciszy, bo tutaj nikt nie zagląda. To jest tylko jego miejsce i tak naprawdę tutaj, kiedy u góry jest typowe szaleństwo, on sobie może troszeczkę odpocząć. Trochę głupio, że zostawiłeś swoją żonę samą z tym wszystkim, no ale no trudno, już nic nie poradzę. E, idź się proszę, wykąp może, wywal ich wszystkich z łazienki. To jakaś gwiazda nawet przyszła, ej, super. Szkoda tylko, że i tak nam się nie udało. No trudno, no już nic nie zrobimy. E, zapytaj, popatrz, udawanie trupa, ej, może w ostatnim, no nie, udałoby się nam, ale czas się właśnie kończy i nie dało rady, kurde, ale jestem wkurzona, no. No dostaliśmy srebrny medal, no ale no widzieliście, to zabrakowało trochę. O, nasza koza udaje właśnie trupa. Niestety to nic nam nie dało, no ale i tak świetnie było zobaczyć Simów wraz ze zwierzętami na przepełnionej puchem i zabawą imprezie. Mogło być jeszcze lepiej, ale także o wiele gorzej. Zgromadzeni goście przeznaczyli niezbyt wygórowany datek na rzecz rancza. Czy zwierzakom nie należy się coś w nagrodę za ich starania? Nie należy się im, nie chciały z nami <laughs> współpracować. Nie no, śmieję się tylko. Słuchajcie, my sobie tutaj jeszcze ostrzyżemy tutaj nasze zwierzaczki czy, i ogarniemy, czy wszystkie są gotowe w miarę na kolejny dzień. Są, super.
Patriku, co ty robisz? Kąpiesz się, tak? Już sobie wypocznij, należy wam się za taki dzień pełen emocji, na pewno teraz jakiś odpoczynek. Jak się wykąpiesz, to idź sobie coś od razu, wtedy coś zjedz. Poczekajcie, tam było weź resztki. Wybierz sobie, na co masz ochotę po prostu. Jeżeli chodzi o ciebie, Emily, to też chodź sobie coś tutaj jeszcze przekąsić. No i jeszcze może postaramy się pojechać na jaką, jakiś trening naszej magii, jeżeli nie będzie zbyt zmęczona. Ale jak widzimy, jest w złym stanie, bo zabawa źle. No to się jej przyda jeszcze z nami jakieś omijanie beczek, także zaraz się tutaj tym oczywiście też zajmiemy. W domu w międzyczasie zrobiło się brudno, musimy pomyśleć znowu o jakimś wystawieniu mebli, żeby odkurzyć, bo niestety tu odkurzacz sobie pomiędzy nie radzi, szkoda. Jest to dla nas naprawdę spore utrudnienie. Podobno ty i Dani przyjaźnicie się ze sobą, ona jest naprawdę fajna, super, cieszę się, że chociaż to nam się udało. Emily sobie już w spokoju zajada, ta babka nadal nam towarzyszy. No trudno, miejmy nadzieję, że wkrótce gdzieś tam się sama po prostu znudzi. Patriku, już wykąpany byłaś? Wystarczy, nie do końca, ale trudno, bo teraz czas na naszą Emily, bo chciałabym, żeby ona jeszcze dzisiaj pojeździła na magii, także tutaj szkoda tego wieczoru. Pomalutku stan tutaj naszych simów się polepsza, a tu ktoś nawet rozpalił ognisko. Chciałabym, żebyście to może zgasili potem, bo to jednak robi nam przemysłowy ślad ekologiczny, a nam zależy, żeby tutaj było tak fajnie. Zresztą zobaczcie, nasz tutaj jest właśnie neutralny, także to tym bardziej trzeba o to powalczyć. Kurczę, nie mogę z tego, że nam te owoce ukradł ten pracownik. No wiecie wy co, to no mówię, nam nie chodzi o pieniądze, chcę, żebyście mnie zrozumieli dobrze, no ale ja jednak chciałabym, żeby tutaj nasi simowie jedli i produkowali takie ekologiczne rzeczy, dlatego tutaj <laughs> właśnie to mieliśmy. Słuchajcie, ja muszę kupić jakąś bieżnię, bo nasz Patric przez to, że jest energiczny, co chwilę jest nieswój i nie chce nam robić nic innego, także słuchajcie, weźmy sobie może tak urządzenia, nie sorry, nie urządzenia, zajęcia i umiejętności i kupmy mu tu jakąś bieżnię tutaj po boku, niech ma, no bo on doprowadzi nas po prostu do rozpaczy totalnej. Czekajcie, gdzie my tutaj mamy bieżnię? O, jest. Dobra, niech jest taka najtańsza, niech po prostu, ach, tak musi stać. Kurczę, na dworzu dam, to zacznie padać deszcz i będzie po bieżni. Patric, no musisz ty tak wydziwiać. Może rower mu, o, rower mu kupimy. To jest takie bardziej tutaj e, związane trochę z ranczem. Czekajcie, na razie go postawię tutaj, bo go i tak weźmie do wyposażenia. Czy kupiłam dla dorosłego? Sima? Chyba tak, dobra. Wyślemy go, niech się jedzie przejechać, bo ten jego humor mi zaraz normalnie e, mój humor po, e, zniszczy, wam powiem szczerze. No jedźże. No jednak to dla dzieci kupiłam rower? Nie, no jest. Rowerowy rower jeździ. Proszę bardzo, jedź się przejechać po okolicy, może ci trochę lepiej będzie. Tymczasem my tutaj obserwujemy <laughs> przejedzoną naszą Emily, bo jadła ona danie, które zrobił jej mąż i to było danie wystawne, przez co właśnie naprawdę fest zapełnił jej brzuch. Okej, jak się skończysz kąpać, lecimy tutaj na dwór, podejdź proszę, zawołaj od razu magię i Postaramy się jeszcze ją wziąć na jakiś krótki trening. Magia, jak twój humor? E, zabawa źle. No to właśnie nad tym trochę sobie popracujemy. Już lecimy cię dosiąść. Poczekaj, poczekaj. E, lecimy. Uwaga, uwaga, Emily właśnie wyszła. Siadamy na magię i idziemy sobie tutaj na beczki. Nie będziemy dzisiaj nigdzie daleko, ale postaramy sobie tutaj troszeczkę potrenować intensywnie i też może w ten sposób poprawimy magii humor. Zobaczcie, tylko ją dosiadłyśmy i już humor jest lepszy. A! Chciała nas zrzucić, ale jej się nie udało, bo Emily już ma takie umiejętności, że sobie z tym poradziła. Patryku, czy ty już się czujesz lepiej? No mam taką nadzieję. Zobaczcie, zrobił się energiczny, jest znowu szczęśliwy, super. Także wróć proszę do domu, czas już na ciebie, bo chciałabym, żeby się tutaj zajął jeszcze roślinami, bo przez to, pojedź rowerem tutaj, przez to, że tego nie zrobiłeś, to ktoś inny ukradł nam nasze <laughs> owoce, no. No ale no cóż, no nie mam też do niego żalu, rozumiem, że mógł wstać lewą nogą, mieć gorszy humor, każdy ma do tego prawo, nawet nasz sim. Dobra, złaź z roweru, wystarczy, idź popodlewać swój ogród, zanim ci tutaj wszystko za chwilę zwiędnie. Teraz codziennie może będziesz chwileczkę, uuu, wampir. Vlad, to nie jest rozgrywka dla ciebie. Kiedyś jak będziemy w twoim mieście mieszkali, to oczywiście będziemy wampirami, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj jeszcze skupiamy się tutaj na naszym ranczo. Uwaga, uwaga, podlewamy wszystkie nasze roślinki. Jak widzicie, nie mamy co zebrać, bo wszystko zostało zebrane. No ale nic, nie ma już co przeżywać. Jesteś wtedy bardzo śpiący, ale póki masz taki fajny humor, ja bym chciała, żebyś jeszcze raz przyszedł tutaj zrobić jakiś nektar, wiesz? E, sprzątaj z wigorem, dobra, posprzątaj sobie, a potem przyrządź może sobie właśnie tutaj energetyczny jeszcze nektar, bo cały czas musimy pamiętać o naszym celu. Emily tymczasem sobie tutaj jeszcze chwileczkę jeździ i myślę, że za chwilę ich położę, bo tak naprawdę za pięć godzin będą wstawali oni z powrotem. Słuchajcie, ten odcinek był troszeczkę krótszy, ale bardzo intensywny przez to wydarzenie Święta Zwierząt Gospodarskich, także myślę, że my sobie w tym miejscu go po prostu zakończymy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, MissSims.